Z pamiętnika Karoliny, odcinek trzeci. Na samym wstępie tylko powiem, że zdecydowałam się jednak nie zapisywać najpierw tej historii, żeby ją potem odczytywać, ponieważ brzmi to bardzo dziwnie, a nawet bym powiedziała, że tak sztucznie, tak jak ktoś skomentował, w sumie mając rację, że jest to taki mały sitcom, <laughs> tak więc żeby było bardziej naturalnie, może trochę chaotycznie będzie, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Otóż ostatnią opowieść zakończyłam w momencie, kiedy taka dalsza sąsiadka bardzo mnie prosiła, żeby się z nią spotkać, ponieważ miała pytanie dotyczące swoich córek, jeśli chodzi o szkołę. No i tak sobie myślałam, dobrze, przyjdzie, pokaże mi może jakieś zdjęcia, 10 minut i po sprawie. Jak pamiętacie, mówiłam, że w tym czasie moje dzieci były bardzo małe, dlatego też no, większości osób, które się do mnie zgłaszały, to po prostu nie były przeze mnie przyjmowane. Po pierwsze dlatego, że nie miałam czasu, a po drugie, że no, też nie byłam przygotowana, że nagle się będą pojawiali ludzie, którzy będą potrzebowali jakiejś wizji, wglądów, informacji. Myślę, że to też nie był odpowiedni czas, żeby się tym zająć. No ale wiadomo, sąsiadka z ulicy obok poprosiła mnie, no nie miałam serca, żeby jej odmówić, no w końcu sąsiadka. Z sąsiadami, jak to się mówi, trzeba dobrze żyć. No i faktycznie umówiłyśmy się do pewnego dnia, przyszła do mnie, siedziałyśmy sobie, przyszła w ogóle z córką. Z córką, ta córka może miała wtedy z 12 lat. No i zaczęła opowiadać, że no ta córka ma tam kłopoty w szkole, że pani od matematyki się na nią uwzięła. No i generalnie prosiła mnie o jakiś wgląd, żeby pomóc tej córce, żeby może jakoś mieć lepszy kontakt z tą panią, albo co tam się dzieje, co leży właściwie co leży u podstaw tego, że ta córka właśnie no, miała takie kłopoty z tą nauczycielką. No ale tam za dużo generalnie nie zobaczyłam. <clears throat> No i powiedziałam, co ewentualnie mi przyszło do głowy. No i w tym momencie ta pani pokazała mi zdjęcie swojej drugiej córki, starszej, bodajże wtedy miała 15-16 lat. I wiecie co, no wzięłam do ręki to zdjęcie i tak się przyjrzałam i wiecie co? Znowu kontakt mój fizyczny z czymś spowodował, że miałam wizję. I ta wizja była tak dla mnie szokująca, że po prostu no, aż za nie mówiłam. Otóż co zobaczyłam? Zobaczyłam taki znowu, taka stoklatka, taki obrazek, tak? To zawsze te wizje tak wyglądają. To jest taki impuls, że nagle masz, że ktoś ci pokazuje po prostu tak jakby pocztówkę z jakąś sytuacją. No i zobaczyłam, słuchajcie, bardzo wyraźnie pokój pomalowany właśnie w taki sposób. Tak kiedyś malowano, że tak 1/3 ściany była pomalowana na jeden kolor, a 2/3 ściany na inny kolor. I ta 1/3 ściany to była taka farba, wiecie, zmywalna, że gdy ktoś przechodził czy dotknął, szczególnie małe dzieci na przykład, no to można było pozmywać i wiecie, taka farba olejna. No i ja tak właśnie zobaczyłam bardzo, bardzo wyraźnie właśnie tą ścianę i na tle tej ściany właśnie zobaczyłam tą córkę właśnie i jakiegoś takiego starszego faceta, znaczy starszego, no starszego ode mnie w tym czasie, no to tak około, ile on mógł mieć, z 43-45 lat. No i wyobraźcie sobie, że no i oczywiście dochodziło do molestowania. Wyraźnie zobaczyłam moment molestowania seksualnego córki. Znaczy córki, ja nie wiedziałam, że to akurat jest ojciec. No ale tak jakoś mi się to poskładało wszystko. Miałam wiedzę taką, że to jest ojciec jej. No ale wiecie co, no jak ja mogę powiedzieć matce, że jej mąż molestuje córkę? Zresztą jakie miałam dowody? No żadnych nie miałam dowodów oprócz tej wizji, która akurat mogła być no, nieprawdziwa, bo akurat mogło mi się to tylko wydawać. Tym bardziej, że sprawa bardzo poważna. Rzucać na kogoś oskarżenie jest łatwo, ale <laughs> jest to przypuszczam nawet karalne. Dlatego słuchajcie, Co zrobiłam? Otóż powiedziałam tej pani, że no nie widzę nic takiego. Nie, że kłamałam, ale po prostu no, nie chciałam rzucać żadnych oskarżeń. Też zaczęłam tak delikatnie wypytywać, kiedy córka przychodzi ze szkoły, czy jest sama w domu, czy boi się być sama w domu, czy woli na przykład być poza domem. No i ta pani zaczęła mi odpowiadać coś bardzo ciekawego. Powiedziała, że córka właśnie, co ją dziwi, nie lubi być sama w domu, że bardzo często właśnie przychodzi późno, bez podania przyczyny, że zawsze pyta matki, o której ona wróci z pracy, że tak się stara właśnie przyjść do domu wtedy, kiedy ta mama jest już w domu. No i tak właśnie ja zadawałam pytania, ta pani mi zaczęła odpowiadać. No i wiecie, co się okazało, że ta pani się domyśliła. No nie była to osoba naiwna, skojarzyła, że coś tam jest i wprost mnie zapytała, to powiedziała tak, no to pani Karolino, czy pani uważa, że krzywda się dzieje mojej córce w domu? Czy to jest coś związanego z moim mężem? A ja mówię, wie pani co, nie wiem. Nie wiem, proszę to sprawdzić. Najlepiej przyjść wcześniej z pracy, powiedzieć, że pani na przykład będzie dłużej, a przyjdzie pani wcześniej. Po prostu kilka razy niech pani coś takiego zrobi. No i dużo czasu nie trwało. Ta pani zjawiła się u mnie cała zapłakana i mówi, że faktycznie zrobiła tak, jak jej poradziłam i naszła, jak mąż molestował jej córkę. No i wiecie co? No i co ja mogłam poradzić? No mogłam poradzić tylko zgłoszenie na policję, no bo sama nie wiedziałabym, co robić w takim przypadku. No i ta pani zgłosiła na policję, poszła, zgłosiła, policja się tym oczywiście zajęła. Ta córka właśnie molestowana też miała rozmowę z psychologiem, a to wiem znowu z opowieści właśnie tej pani, bo ta pani mi przychodziła i opowiadała, co tam dalej się dzieje. No i córka miała właśnie rozmowę z psychologiem policyjnym. Psycholog potwierdził, że córka była molestowana.
No i oczywiście policja zainteresowała się, <laughs> jak ta kobieta wpadła na ten trop. No to ona powiedziała, że ona była u takiej pani, która ma takie wizje i ona jej <laughs> powiedziała. <laughs> Wiecie co, no to sobie wyobraźcie, jak policja na to zareagowała, tak? Drugi Jackowski, no Jackowska, tym razem nie Jackowska, tylko Morenowa, <laughs> Morenowska. No i nie, ja oczywiście nawet się nie porównuję do pana Jackowskiego, bo dla niego pełny szacunek, bo ten człowiek jest wręcz niesamowity. Aczkolwiek mam też historię, która wiąże się z panem Jackowskim. Nie bezpośrednio, ale pośrednio, ale pojawia się tam jego osoba. Ale to będzie w kolejnym odcinku. Wracam do mojej historii. No i oczywiście policja, aha, no ta pani miała wizję, skąd ta pani miała wizję? No i tak, jak to się mówi, po sznurku do kłębka, policja koniecznie chciała się ze mną spotkać. No i pewnego pięknego dnia podjechali sobie pięknie samochodem, zaparkowała policja przed moim domem, <laughs> no i oczywiście przyszli do mnie, no i sobie rozmawialiśmy. No to koniecznie chcieli wiedzieć, jak to zobaczyłam, jak to się dzieje, czy to możliwe. No i wiecie co, no, w nim tłumaczyłam, tak, no, tak jak było, po prostu. Oni zafascynowani nawet pytali o szczegóły, no bo mówią, no bo ta pani nawet powiedziała, że koniec końców to pani nakierowała, tak, na właśnie na to, żeby ta kobieta wcześniej przychodziła z pracy i tak dalej, i to nakryła. No i tak policja zainteresowała się również moją osobą. No i po jakimś czasie dostałam telefon z policji, że sprawa już trafiła do sądu, no i proponują, żebym zeznawała w sądzie jako świadek. No to sobie wyobraźcie moje zażenowanie, no bo co, pójdę do sądu, no i w sądzie mnie zapytają, i pani Karolino, proszę powiedzieć, jak pani doszła do takich informacji? No to co powiem, że miałam wizję, słuchajcie, w tym sądzie. No to przecież jak wyjdę z tego sądu, to tam już będą z kaftanami na mnie czekali. No dlatego ja powiedziałam, że jeśli mogę uniknąć tego sądu, to bardzo bym prosiła, żeby mnie w to nie mieszać, bo to tak naprawdę to ta pani sama odkryła, ja tylko nakierowałam. Także uprzejmie proszę, żeby mnie nie mieszać w to.
No i wyobraźcie sobie, że ta sprawa się skończyła w dosyć przykry sposób, ponieważ ta pani, mama tej dziewczyny, wycofała oskarżenie, wycofała wszystkie zeznania, kazała córce też wycofać zeznania. No bo jak mi wytłumaczyła, generalnie bała się po pierwsze zemsty męża, a po drugie mąż przynosił najwięcej pieniędzy do domu, no i po prostu ona się bała stracić tak naprawdę źródło utrzymania. Pomimo że pracowała, ona zarabiała bardzo małe pieniądze, a naprawdę to mąż przynosił pieniądze i utrzymywał cały dom. I nie chcąc stracić właśnie tego źródła finansowania, no wolała po prostu odwołać wszystkie zeznania. I powiem Wam tak, na początku byłam zdegustowana i nawet no, i zła byłam nawet, no bo co, poświęciła dziewczynę dla pieniędzy, tak, można powiedzieć. No ale z drugiej strony sobie pomyślałam, nie mi to oceniać, nie wiem, jak ja bym się zachowała na jej miejscu, bo łatwo oceniać, łatwo krytykować, ale tak naprawdę nigdy nie wiemy, co my zrobilibyśmy na tym miejscu. Więc no nie oceniam. Przyjdzie czas, to ta pani będzie oceniana nie przeze mnie. W każdym razie, no tak się to skończyło. <laughs> Sprawa z policją się tak nie do końca skończyła, ponieważ gdziekolwiek, a w ogóle no to oczywiście znowu rozeszło się po całej policji tamtejszej, że jest taka osoba, która może coś tam zobaczyć i tak dalej, no więc były pewne zakusy, żeby mnie gdzieś tam jeszcze wplątywać w różne rzeczy, aczkolwiek ja się nie dawałam wciągać w żadną współpracę. No i w momencie, kiedy ja na przykład gdzieś tam szłam po ulicy w tym moim miasteczku i gdzieś tam się pojawiałam i akurat był <laughs> policyjny samochód, to bardzo często zwalniali i się mi przyglądali. Tak jak wiecie, jak się małpie w zoo człowiek przygląda. No to taką poczułam się małpiatką <laughs> w tym moim małym miasteczku i to wcale nie było przyjemne. No aczkolwiek no, miałam taką, widzicie, przygodę, ale to już nie chodzi o mnie, tylko chodzi o tą biedną dziewczynę. No ona już teraz jest pełnoletnią kobietą, także myślę, że sobie już poradziła ze wszystkim. Mam nadzieję, że ta młodsza dziewczyna, ta jej siostra, no chociaż ona to już pewnie pełnoletnia jest, no, że tam jej się krzywda nie dzieje.
Widzicie, taka to była historia z tematem policji w tle. Ciekawe, ciekawe, co tam dalej u tej pani. Mam nadzieję, że wszystko nie w porządku. No to tyle na dziś. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.